Dom to jest takie miejsce, do którego chce się wracać. Każdy, kto nas tu odwiedza, wyjeżdża straszliwie wyluzowany. Jakiś czas wahaliśmy się, jaki dom najbardziej by nam odpowiadał. Wiedzieliśmy, że chcemy, żeby dom był ekologiczny, dlatego dosyć szybko zdecydowaliśmy, że technologia szkieletowa to jest najlepszy wybór pod nasze oczekiwania. Jedyną opcją było postawienie tutaj domu, który idealnie wpisuje się w to miejsce.
No i do realizacji tego celu potrzebowaliśmy w sumie nie tylko doświadczonego wykonawcy, ale chyba takiego, który kocha to, co robi.
Myślę, że od dziesiątego roku życia to ja cały czas gdzieś tam w drewnie pracuję. Myślę, że to jest pasja, tak? Dlatego, że, że to jest pasja, no. Dlatego się tak angażuję przede wszystkim. Myślę, że pracownicy, którzy współpracują ze mną też, z tego tworzy się taki fajny zespół.
Strasznie się denerwuję. <laughs> Jerzy Nowakowski, kierownik produkcji. Specjalizujemy się w domkach szkieletowych, gdzie zaczynamy naszą przygodę od transportu surowca z nadleśnictw.
Przyjeżdża do nas to drewno certyfikowane o odpowiednich grubościach, długościach. Nadajemy temu certyfikat europejski. Przeważnie to jest klasa C dwadzieścia cztery tego drewna. I takie drewno trafia właśnie do suszarni, gdzie, gdzie jest suszone do wilgotności szesnastu do osiemnastu procent. Najlepsze elementy wychodzą na maszynę, która docina nam to drewno na odpowiedniej długości. Strugamy czterostronnie, z zaobleniami, tak żeby też chronić to drewno ogniowo.
Firma Filjan zatrudnia około pięćdziesięciu pracowników.
My faktycznie robimy to na, na hali, czyli te domy już z hali wyjeżdżają z oknami, z tynkami, już ocieplone. Schody są też prefabrykowane, czyli przygotowywane na, na stolarni u nas. Okiennice, to wszystko już jest odpowiednio zaimpregnowane, przygotowane i to wyjeżdża wraz z konstrukcją dociętą, wyszlifowaną, pomalowaną na hali produkcyjnej.
Co tu opowiedzieć? Mamy domek przygotowany do wyjazdu. Kolor niesamowity. Na tym domku mamy akurat elewację drewnianą. W środku mamy wełnę o współczynniku zero przecinek trzydzieści siedem. To jest płyta gipsowo-włóknowa. Po montażu budynku u inwestora będziemy tutaj robić jeszcze przedściankę, gdzie będzie cała elektryka, jak i hydraulika przeprowadzona w przedściance. Stosujemy też dodatkowo zabezpieczenia przeciw owadom, jak i szkodnikom na hali. Jest to łatwiej wykonać niż przy stawianiu domku metodą zapałkową. Po wyjechaniu domku z produkcji odbywa się montaż u inwestora. trzy do czterech dni stan surowy.
Możemy budować w każdych warunkach, praktycznie zimą, latem, w deszczu, nie w deszczu. I to jakby technologicznie nas wyróżnia. Kolejna rzecz to montaż tych elementów. Skręcane na wkręty ciesielskie, czyli ta wytrzymałość na jakieś podmuchy wiatrów jest dużo większa niż, niż innych domów.
Dzień dobry, chciałam tylko powiedzieć, że mamy dom.
Tak, no to ten dom, kiedy myśmy go tam, dwa, ponad dwa lata temu y, już mieli gotowy. To jest dom generalnie katalogowy, ale mieliśmy szansę na to, żeby go dopasować do naszych potrzeb.
Nasi klienci chcą domy indywidualne. Takim zamysłem też budowania firmy Filjan było to, żeby każdy klient mógł spełnić swoje marzenia, tak żeby miał taki klimat, jaki chce.
Żony wymogiem było to, żeby funkcjonalność domu była taka, że, że musimy mieć małą sypialnię swoją na dole, otwartą maksymalnie przestrzeń, górę też dla rodziny, dla gości i tak dalej. Ja chciałem mieć piwnicę dla swoich technicznych celów i udało się szczęśliwie te wszystkie pomysły zrealizować, dlatego jesteśmy zadowoleni.
Inwestor, trafiając do nas, może liczyć na pełną opiekę. Ustalamy rozmieszczenie pomieszczeń, ustalamy, co tak naprawdę się mu marzy. Znaczy, przygoda w ogóle z budownictwem zaczęła się od tego, że z żoną zaplanowaliśmy budowę domu. Z żoną mieszkamy w budynku zbudowanym przez firmę Filjan od prawie roku i powiem szczerze, że jesteśmy bardzo zadowoleni. Koszty eksploatacji, czyli ogrzewania, są niskie. Zacząłem zgłębiać temat, tak naprawdę plusy i minusy domów szkieletowych, co przemawia za ich jakością, trwałością, bo to jest najczęściej zadawane pytanie. Jak już zgłębiłem ten temat i się okazało, że domy drewniane to jest żywotność na poziomie minimum stu pięćdziesięciu lat, jak się o to dba, to byłem spokojny, że dożyję starości, a jeszcze przekażę dom córce. Bo szczerze polecam. Sprzedaję produkt, w który sam wierzę i to jest bezcenne.
Ludzie chcą w tych domach mieszkać i nie sprzedają tych domów. A jeżeli ktoś sprzedaje, to naprawdę ceny tych domów to już są naprawdę wysokie. My jesteśmy w ogóle miłośnikami wina. Tutaj wokół nas są winnice. Budzą mnie ptaki, żurawie. Teraz miałam w niedzielę właśnie gości, to też przyjechali, mówią, Boże, jaka tu cisza, spokój jest, jejku, no super po prostu. Niedawno był u mnie klient, zresztą moi goście bardzo lubią tutaj przyjeżdżać. Potem na koniec mówi do mnie, tak patrzę na pani dom i tak sobie myślę, wie pani co, naprawdę, ma, ma pani dom jak z bajki. Ja zawsze jak przyjeżdżam z pracy i już stoję przed bramą i widzę ten dom, to mówię, Matko Boska, jak się cieszę, nie? Już jestem w swoim domu i to jest miejsce, moje miejsce na ziemi. Kocham tą firmę za to, że spełniła moje marzenia. I jakbym miała budować jeszcze raz, to bym budowała na pewno przez Filjana. I na pewno każdą polecę. A gdybym miała coś zmienić, no to może jeszcze jeden pokój bym chciała, <laughs> bo mi brakuje trochę.
Ja osobiście wybudowałem około tysiąca domów. Dlatego, że w Niemczech budowałem, to uważam, że tamta technologia jest najlepsza i stamtąd też przyniosłem kilka rozwiązań, które pomagają nam tworzyć te domy jeszcze lepszej jakości. Dlatego też dajemy te trzydzieści lat gwarancji.
No tu się świetnie śpi, to poza tym jest zdrowe, to jest zdrowy dom. Tu się zdrowo oddycha, no normalnie super jest ten dom.
Jest to dom energooszczędny, zdrowy, nie jest ogromny, ale to i łatwiej ogrzać, i jest cieplejszy, i szybko się nagrzewa i tak dalej. Także bym powiedział, że to jest fajny wariant.
Tradycyjny nasz dom ma przenikliwość cieplną ściany na poziomie domu pasywnego, więc niewiele trzeba energii, by w domu było ciepło i komfortowo.
Tak, te domy spełniają wszystkie normy, ym, które są zapisane w warunkach technicznych na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Bo one się charakteryzują tym, że wewnątrz jest sucho w domach drewnianych.
Drewno sprawia, że jest jak gdyby regulacja mikroklimatu, czyli ta wilgoć jest na odpowiednim poziomie.
Czyli zostawiając na zimę sól na stole, to przyjdziemy na wiosnę i ta sól powinna być sypka. Tak naprawdę tak jest.
Czy pan wybudowałby sobie dom szkieletowy?
Oczywiście, że tak. Już się zastanawiamy nad tym z żoną.
Mieszkam w domu drewnianym. Myślę, że to też świadczy o tym, że wierzę w to, że, że te domy są najlepsze i, i uważam, że najlepiej się w nich mieszka.
Wszyscy pytają się, gdzie będziemy jeździć na wakacje, mając takie wspaniałe miejsce. Tutaj każdy dzień jest jak urlop.
Ja robię tych domów mniej, ale taki jakby bardziej klimatycznie, właśnie wiejsko, przytulne dla klienta, też żeby klient się z tego cieszył.
Miał to być dom taki troszeczkę w stylu wiejskim. Mówią, że dopiero trzeci dom jest taki, jak się chce. No i to jest dla nas trzeci dom, tak.
Po kilku latach spotykam klientów i mówię, dziękuję, że pan mi wybudował ten dom. O, tak, to myślę, że to chyba najlepsza opinia.